Cześć, witajcie na kanale Saturday Car Fever. Nazywam się Mateusz Borowski i zapraszam Was na relację z Poznań Motor Show, jak co roku. Zaczynamy. Zaczynamy od G-klasy. No, G sześćdziesiąt trzy A M G. Jak co roku, niewiele się zmienia. Fantastyczne auto. Polecam Wam test G pięćset na moim kanale. No nie jest to samo co... To nie będzie to samo co G sześćdziesiąt trzy A M G, no ale jednak V osiem jest pod maską, więc jeśli nie widzieliście, to zapraszam, zachęcam do obejrzenia. Jest też nocny odcinek. Dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy? Proszę bardzo. Oczywiście wszystko w wersjach A M G. Ładny kolorek. O, tam coś ciekawego, zaraz podejdziemy. Tu mamy A M G E sześćdziesiąt trzy S-Matic. Formatic. No tak, no jak to w Mercedesach. W sumie wszędzie wygląda to podobnie. Dobra, ale my idziemy tam. To jest coś ciekawego. Zobaczcie. No całkiem przyjemny Batmobil. Bardzo przyjemny. Tu mamy premierę nowego Mercedesa G L E. Pokażę Wam jego pyszczek. No spore autko. No dzisiaj przyjechałem X pięć, więc mamy, mamy konkurenta.
No dobra, i co tam jeszcze mamy? Nowy Mercedes-Benz E Q C. Zaraz dojdziemy. No i będziemy lecieć dalej. Ok, teraz jesteśmy przy premierze E Q C. Zobaczmy, jak to wygląda. Dużo premier. Nowy G L C. Nowy G L E pięćdziesiąt trzy. Jak widzicie, Mercedes wystawił się na bogato. Za mną, za mną będziemy mieli Smarta, nowego Smarta, także już idziemy do nowego Smarta, zaraz zobaczymy, co tam, co tam się dzieje w temacie Smarta. No dobra, i zmierzamy, po raz piąty chyba powiem słowo Smart, czyli do Smarta. Tu mamy miniaturę, która może parkować wszędzie, zmieści się w każdym miejscu. Ale nas interesuje ten koncepcyjny Vision E Q cztery dwa. Zobaczcie. Przyznacie, że wygląda ciekawie. <laughs> I ten wyświetlacz z przodu. Idealne miejsce, żeby w coś przydzwonić. Do miasta perfekcja. Ale zobaczcie, jak z tej strony kapsuła. No przyznam, że robi wrażenie. A tu dziewczyny. Dziewczyny w Mercedesie też trzymają poziom. Dziewczyny premium, można by rzec. Dobra, idziemy dalej. Klasa X. A tu mamy coś dla dużych chłopców, czyli Actros.
Moi drodzy, w tym roku organizatorzy się postarali. Narzekania nasze zeszłoroczne na szarańcze w dzień prasowy pomogły i ponieważ mamy bilety po pięćset złotych od dziesiątej do drugiej, jestem w stanie dla Was dzisiaj zrealizować. Widzicie, jak, widzicie jakie pustki względem zeszłego roku. Także przystępuję do dalszej pracy. B M W przed nami, będzie się działo. Przed nami McLaren. Zobaczymy, co w trawie piszczy, jeśli chodzi o tą markę. Posłuchajmy, może odpalą silnik. Tempo mają trochę inne niż samochody, jeśli chodzi o platformę. No jeszcze ten zadek by się przydało zobaczyć. Będzie długo, ale co tam. W końcu takich aut na ulicy nie zobaczycie. No ale nie ten zadek, nie ten. O. No i git. No, przyjemne widoczki. Nawet bez dziewczyn. Tu możecie mnie zobaczyć w całości. Co prawda lustro mnie przecina, no ale nic. Także siemanko. Bez operatora trzeba sobie radzić tak, jak sobie radzę. A tu chciałem wam pokazać stanowisko B M W i temat wielkiego grilla, przerośniętego grilla. Odebrałem od B M W Polska wczoraj samochód i złośliwe, kąśliwe uwagi na temat wielkiego grilla w X pięć się pojawiły z grafiką na fanpage'u. No ja mam poczucie humoru, także niektóre były naprawdę śmieszne, ale zobaczcie, jeśli według was X pięć ma przerośnięty grill, to co powiecie na temat X siedem?
Zauważcie, że teraz światła przednie są bardzo płaskie i rozciągnięte, dlatego też w, w ramach kontrastu, myślę, dla tych świateł grill został bardzo, bardzo powiększony względem poprzedniego. Mówię oczywiście o generacji X pięć, bo X siedem jest nowością. Natomiast jeśli chodzi o siedemset sześćdziesiąt, no spójrzcie. Tu bym się był ostrożny w, przy projektowaniu tego przodu, bo rzeczywiście wygląda to dość, dość dziwnie. Ale w przypadku dużych aut jak X siedem czy X pięć nie wydaje mi się, żeby te grille, no w X siedem też jest spory. Jeśli chodzi o temat grilla, to myślę, że możemy już go zamknąć. Spójrzmy na to maleństwo. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Tu jest koncept. Wygląda jak z filmu Flasha Gordona. Co prawda trudno to nazwać w ogóle samochodem koncepcyjnym, bo to wygląda, jakby to było z jednego elementu zrobione wszystko. No ale wizja przyszłości. To odnośnie wirtualnego kokpitu, bo były też pytania, czy mi się podoba nowy trend zegarów w nowej X pięć, bo dałem wam zdjęcie na fanpage'u. No zobaczycie niebawem w recenzji tego auta na kanale. Zapraszam was. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby nie przegapić. Nowe zegary mają plusy i minusy.
Tak, tylko idea jest taka, że on ma ograniczyć taką sytuację do absolutnego minimum.
Spójrzmy na to. No tył wygląda ciekawie. Muszę przyznać, drzwi też robią wrażenie. No dobra, i szybciutko pokażę wam, co tu mamy. To wszystko, co widzicie na tym stanowisku, mam przed budynkiem targów. Na parkingu zostawiłem, czyli najnowsze B M W X pięć ze światłami laserowymi. Dlatego zapraszam was na testy już niebawem. O właśnie. I zaczyna się od trzystu trzydziestu tysięcy brutto. pięć dwa do setki, czterysta koni, M pięćdziesiąt D, czyli ten sam silnik, który testowałem dla was w nowej serii siedem, cztery turbiny z trzylitrowego diesla. Chyba że coś się zmieniło, ale nic mi o tym nie wiadomo. Żeby pojemność wzrosła, a turbosprężarek było mniej. Dobra, to na co czekacie, bardzo na to czekacie, czyli trzysta trzydzieści i limuzyna. Prosicie mnie o testy z zabudowanym grillem, spójrzcie. Tu wygląda tak, jakby to wszystko było zamknięte. No na pewno to się otwiera, tak myślę, że tam są ruchome elementy. Ma to na pewno poprawić aerodynamikę auta, obniżyć spalanie, zawsze tam po przecinku jakieś Odrobinę tu i odrobinę tam. Takie zabiegi może poprawiają. Zresztą patent z zamykającą się, e, zamykającym się grillem już widzimy nie pierwszy raz. O ile tam się zamyka i otwiera. Tak myślę. Zobaczmy w środku. No i zegary, które właśnie dobrze znam od wczoraj w nowej X pięć. Tunel też bardzo podobny, tylko oczywiście wszystko mniejsze, skromniejsze. No troszkę ciaśniej. No ale wiadomo. No ale ładnie wygląda z tą lotką karbonową. Mini spoilerem, mini skrzydłem. Ciekawe, czy radość z jazdy jest taka sama jak była. Czy coś tu też zmienili. Nie zawsze zmiany oznaczają dobre rzeczy. Ale miejmy nadzieję, że radość z jazdy pozostała bez zmian, bo to jest najważniejsze w B M W. Oczywiście mamy elektrycznie otwierane, zamykane. O, auto pod kolor mojego zegarka. <laughs> Może pora pomyśleć o B M W jako prywatnym samochodzie. No dobra, ale bo robimy za długo. Za długo. Mnóstwo samochodów, pędzimy dalej. Co mamy dalej? Atrakcje są... Seria trzy nowa, seria trzy. Będzie, będzie. Już moja w tym głowa, nie martwcie się. Tu co mamy? Zeteczka, tak? No, kosmicznie wyglądają te, te nowe, nowe przody. Przynajmniej ten grill w drugą stronę jest rozrośnięty, nie w pionie. No trudno w pionie tutaj go tak wrzucić. Nowa Z cztery w matowym lakierze. Nawet te literki M czterdzieści i w takim satynowym, widzicie, dbałość o detale. Dobra, lecimy dalej. Tam mamy X trzy M. O właśnie. X trzy w M C. Cztery rury z tyłu. No jestem bardzo ciekawy tego auta. Bardzo ciekawy. I myślę, że nie tylko ja. Zamknięte widzę. No cóż. Press day, zamknięta fura. Co to za malowanie, kamuflaż. I cena, jakby ktoś był zainteresowany zakupem. Proszę bardzo. Możecie sobie zapauzować. Nie będziemy przedłużać. Dobra, co my tam dalej mamy? Tu mamy X cztery M. No to podobne, tylko że z innym odwłokiem. X cztery, proszę bardzo. Pauza, pamiętajcie, nie będziemy tracić czasu. Też zamknięte? No też zamknięte. Dzyndzle wpuszczone w drzwi.
No B M W poświęcę chwilę, bo nie kryję się z tym, że to moja ulubiona marka. Niestety F C A z Alfą nie za bardzo chce współpracować. Być może Alfa też by mi się bardzo spodobała, ale do tej pory miałem tylko możliwość dla Was przetestować Stelvio w dieslu, a on telepał i klekotał niczym Ursus Zetor i nie zrobił na mnie pod względem jednostki napędowej dobrego wrażenia. Całe auto super, wrażenie z jazdy, kierownica, wszystko, no ale to może więcej na stanowisku Alfy. A tu jeszcze ostatni rzut, jeśli chodzi o, o nowe X siedem. Gaśnica jest na widoku. W razie czego, w razie czego zawsze może się przydać. Dobra, zobaczmy jeszcze z tyłu, jak to wygląda. Ogromne drzwi. No tak, ale to mamy dodatkowy rząd siedzeń. Na bogato, na bogato. Dobra, idziemy dalej, bo tu spędzimy pół godziny, a przecież trzeba wszystko wam pokazać. siedemset sześćdziesiąt L I. Mój Boże, V dwanaście, V dwanaście. No tak, już na progu nas wita V dwanaście. Proszę, proszę. Cudowne rzeczy, cudowności, cudowności. Na bogato. Zobaczmy, od jakiej ceny to startuje. No i ten grill. No dobra, mieliśmy nie wracać już do tego. <laughs> E, nie jest tak tragicznie. Myślałem, że startuje grubiej. V dwanaście, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, trzy osiem do setki. No tak, no tak. W modnym kolorze betonowym. Coś podobnego jak ostatnio testowane dla Was Hyundai trzydzieści Fastback and Performance. A tu mamy to, co też byście pewnie chcieli zobaczyć, czyli osiemset pięćdziesiąt i w cabrio. Proszę bardzo. No kabriolet to wiadomo, jak już będzie pogoda, warto by wziąć na test. Odnośnie tych cen pamiętajcie, że to są ceny wyjściowe. Ja na przykład biorąc, odbierając wczoraj B M W X pięć z centrali B M W Polska, sprawdziłem konfigurację i jednocześnie odebrałem wczoraj też nową Skodę Fabię. Same opcje w X pięć ponad dwieście tysięcy złotych, czyli cztery Skody Fabie nowe, plus baza ponad trzysta tysięcy, to ponad dziesięć Skodzinek w cenie jednej X pięć. No ale wiecie, klasa premium, segment S U Vów i mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo elektroniki, za którą się zawsze dopłaca sporo. A teraz idziemy dalej do Alpiny.
No jeszcze Rolls, Rolls-Royce Dawn. I mamy dużego zawodnika. No robi wrażenie, naprawdę robi wrażenie. Potężne. I drzwi otwierające się jak w londyńskiej taksówce. Czy w B M W i trzy na przykład. Dobra, Alpina. No i jeszcze B M W M dwa Competition. Test też znajdziecie na kanale, także nie będziemy już się tu rozwodzić specjalnie. Cześć, witajcie w dzisiejszym live'ie. Transmituję do Was z Poznania, z targów motoryzacyjnych. Minąłem już kilka marek w poprzednich halach, które dla Was nagrałem, zarejestrowałem i będę dzisiaj montował w hotelu. Jak najszybciej się da, wrzucę na kanał, tak jak rok temu i dwa lata temu, relacje w cztery K ze zwiedzania poprzednich hal. A teraz zapraszam Was, krótki sneak peek zrobimy sobie po kolejnej hali marki takie jak Kia i to, co widzicie, Jeep i inne smakowitości. No właśnie, co to za czerwona bestia? Jag i Pace. O ile o tym mówisz. Dobra, idziemy na dół, słuchajcie, żeby nie było, żeby nie było za długo, bo jeszcze nie ma tłumów. Od dziesiątej do drugiej zrobili w tym roku wejściówki za pół tysia. I akurat jak przed chwilą, przed chwilą spotkałem Marka Wieruszewskiego, także nawet wystąpiłem w jego materiale, bo <laughs> razem ze swoją dziewczyną, żoną, partnerką, wszystko jedno, razem z Anią, z którą nagrywał relację z targów, nagrali coś tam, naszą rozmowę krótką, także ja akurat nie nagrywałem naszego spotkania, ale jakbyście pytali, kogo spotkałem, z kim miałem przyjemność porozmawiać, no to z Markiem Wieruszewskim, którego bardzo cenię i od lat lubię oglądać jego materiały, jak tylko czas mi na to pozwoli.
No dobrze. E, Jesteśmy? Jesteśmy. On zbiera takie dla gości?
Myślę, że może zebrać, ale lepiej mówmy troszkę głośniej.
Dobrze. Mówmy blisko i wyraźnie.
To proszę bliżej, bliżej, bliski kadr.
Tak, bliżej, blis, bliski kadr.
Rozumiem, takie dzióbki mamy zrobić jak łabądki.
Tak, tak jest. Często pytacie, czy kogoś znanego spotkałem na takiej imprezie jak Poznań Motor Show.
W
No to właśnie mamy tutaj jednego znanego. Nie, nie, to chodzi właśnie o tego pana tutaj.
Bardzo mi miło. Cześć.
Chyba nie muszę przedstawiać, ale na wszelki wypadek Marek Wieruszewski.
Marek Wieruszewski, bardzo mi miło i e, oczywiście pozdrawiam wszystkich fanów Saturday Car Fever. E, Mam nadzieję, że jeździcie nocą z samochodami i zadajecie szyku. Podobnie jak Saturday Car Fever. Przepraszam. O Jezu. Przepraszam, bo chciałem, chciałem do ciebie powiedzieć Grzegorzu, a bo przed chwilą gadałem z Ciźlą. Jezu, co ja mam na sobie?
E, Okej, panowie, proponuję już zakończyć to nagranie, bo kompromitacja jak zwykle jest straszna.
Tak, wypikaj, wypikaj. Tak, sto.
Ale to zawsze, to zawsze.